Proszę powiedzieć, czego dotyczył Wasz koncept i czego dotyczyła Wasza innowacja, którą udało Wam się wdrożyć?
Ja również bardzo dziękuję za to wyróżnienie. Powiem szczerze, nie spodziewałam się tego drugiego miejsca, dlatego bardzo się cieszę, że nasze rozwiązanie jakby zdobyło uznanie komisji konkursowej. Jeśli chodzi o nasze rozwiązanie, to jest to takie rozwiązanie, myślę, innowacyjne, jeśli chodzi o takie gminy miejsko-wiejskie, gminy wiejskie, ponieważ jest to utworzenie dodatkowego punktu obsługi interesanta u nas w naszej gminie. Jest to punkt obsługi interesanta zlokalizowany w jednej z części gminy. Tak naprawdę w miejscu, w którym naszym zdaniem jest taka potrzeba. Jest tam też Brzeska Strefa Gospodarcza. Są to tereny, w której na ten moment jest napływ wielu mieszkańców z okolicznych miast, okolicznych gmin. Jest to teren dość, myślę, atrakcyjny pod względem zabudowy jednorodzinnej. Jest to teren zalesiony, też jest tam, tak jak mówiłam wcześniej, Brzeska Strefa Gospodarcza i myślę, że ta potrzeba była głównie, głównie taka, właśnie taka, aby stworzyć taki punkt obsługi interesanta, miejsce, w którym zarówno przedsiębiorcy, jak i przede wszystkim nasi mieszkańcy mogli dostać się w mniejszej odległości czasowej do pracownika urzędu. I tamten punkt obsługi interesanta właśnie taką możliwość stwarza. Jest tam nie tylko punkt obsługi interesanta, jeśli chodzi o, o możliwość złożenia wniosków, o możliwość uzyskania jakichkolwiek odpowiedzi, czy też rozwiania wątpliwości, zapytań naszych mieszkańców, ale również jest tam obsługa kasowa, co też było naszym głównym celem, aby zapewnić możliwość dokonywania wpłat naszym mieszkańcom jak najbliżej ich miejsca zamieszkania.
Co było takim, co było taką największą barierą czy przeszkodą w, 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 w trakcie wdrażania tego przedsięwzięcia?
Myślę, że samą taką początkową barierą to było jakby remont, remont tego budynku. On troszeczkę wymagał jakby modernizacji. Musieliśmy tutaj jakby środki finansowe przeznaczyć na, na sam remont tego budynku całkowity, ponieważ jeszcze jest tam zlokalizowana filia naszej Miejskiej Biblioteki Publicznej. Dlatego też no, wymagał ten budynek nakładów finansowych, ale też wyposażenia, wyposażenia tego, aby stwarzało to też poczucie dla interesanta, że znajduje się tak samo, w takim samym miejscu, jakby poszedł do głównej siedziby urzędu. A więc ten punkt odzwierciedla jakby takie, takie miejsce, czyli Sam ten nakład finansowy, myślę, i, i samo wyposażenie było takim dla nas największą jakby inwestycją. Natomiast później już samo wyposażenie, organizacja, jakby zmiany organizacyjne, też jakby przystosowanie pracowników, tak? Musieliśmy wybrać dwóch pracowników, którzy, którzy obsługują ten punkt. Jeden obsługuje punkt obsługi interesanta, drugi pracownik samą kasę, więc, więc tutaj też myślę samo, samo wdrożenie pracowników, oni też udzielają informacji już na jakby szerok, szerszy zakres spraw, nie tylko z zakresu własnego wydziału, ale również jakby całego urzędu, także budownictwa i ewidencji ludności, i podatków, i opłat, pomagają w wypełnianiu wniosków. Także myślę, że, że tutaj to, ale już, już te problemy są za nami. <laughs>
Z jaką informacją zwrotną ze strony mieszkańców spotkaliście się Państwo po wdrożeniu tej innowacji?
Przede wszystkim myślę, że interesanci są zadowoleni z tego, że blisko własnego miejsca zamieszkania mogą spotkać się już przede wszystkim z urzędnikiem i załatwić sprawę na miejscu. Interesanci cieszą się przede wszystkim z tego, że nawet awizowane listy, które do nich dochodzą, wiadomo, że większość mieszkańców też pracuje, realizuje się zawodowo, więc tutaj był zawsze problem z dostarczaniem korespondencji. Ta korespondencja do nas wracała. Natomiast interesant musiał pokonać tą drogę, jakby odległość od swojego miejsca zamieszkania do głównej siedziby urzędu, aby tą pocztę odebrać. Tutaj już ten problem jakby został zlikwidowany dzięki temu, że interesanci mogą już odbierać awizowaną korespondencję w, w zlokalizowanym punkcie. No i przede wszystkim cieszą się z możliwości dokonywania wpłat. Myślę, że dla mieszkańców jest to też ogromne ułatwienie. Nie każdy chce przelewać jakby środki, czy też te podatki, czy, czy jakiekolwiek opłaty, wnosić je za pośrednictwem przelewów, więc bardziej też może ma zaufanie do tego, że jeżeli pójdzie do okienka, zapłaci, dostanie potwierdzenie, na pewno te pieniądze dotarły, tak? Więc tutaj gdzieś ta pewność już, już jest dla nich i, i też ten punkt obsługi interesanta, myślę, że, że tutaj ta obsługa kasowa też jest ogromnym ułatwieniem i też cieszy się jakby uznaniem naszych mieszkańców. I, i też jeszcze myślę, że przedsiębiorcy są też zadowoleni, ponieważ oni też składają i deklaracje i, i różnego typu dokumenty. Nie muszą, a mamy zlokalizowaną brzeską strefę właśnie w okolicach tego punktu, więc oni też mają jakby ten dojazd bliższy, nie muszą wtedy opuszczać swojej siedziby firmy po to, aby dojechać do, do głównej siedziby.